Pyłek podnosi czerwone krwinki. To nie wiem, czy tak pomaga przy zakrzepicy. Raczej nie. Jeżeli chodzi o zakrzepicę, to po pierwsze nie chodzi o czerwone krwinki, a o płytki krwi i ich nadmierną agregację. Natomiast badania dowodzą, że pyłek nie tylko zmniejsza stopień szybkości agregacji płytek krwi aż o 12%, jak również proces agregacji zarówno w pierwszej, jak i drugiej fazie odpowiednio o 8,7% i 5,5%. Jak również skraca czas fibrynolizy aż o 53%. A fibrynoliza to proces rozkładu zakrzepów, zapobiegający również ich powstawaniu. Jest to proces przeciwstawny do krzepnięcia. Na tej podstawie można przyjąć założenie, że pyłek pszczeli może służyć jako środek zmniejszający zagrożenie powstawania zakrzepów wewnętrznych. Zapraszam wszystkich do obserwacji, zostawienia serduszka oraz komentarza. Pozdrawiam.